Ja to też wrzucę na YouTube'a wszystko, nie? No, jak mają znaleźć z wyrola, co się 17-latki podrywa, to nie znajdą, nie? Wszystko jest nagrane. Wszystko. Normalnie beka z nich. Dzięki mnie miasto nie wybuchło. Wjechaliście do chłopa, co 15 lat walczy o konop, żeby była wolność. Jak się ogarniemy, to wam to wrzucimy. No. To były 2 godziny represji. Na mnie, na Monice, na mojej rodzinie. Za co? Za medyka? Nakaz kierownictwa jednostki? Prokurator nawet o tym nie wiedział. To jest państwo, państwo pisiorów, Pegasusa, państwo bezprawia. No. To jest bezprawie. Oni powinni sprawdzić, czy ja jestem pacjentem medycznej i dopiero potem powinni wchodzić na chatę. No. Monika będzie składała zażalenie, bo przeszukali jej pokój, a nie mieli prawa. Mieli prawo przeszukać tylko pokój, który ja zajmuję, także panowie będziecie mieli problemy, nie? Prawne. Nie mieli prawa przeszukiwać piwnicy, nie mieli prawa...
Ja widziałam, że
No.
miałeś mój inhalator i też dotykali mojego, no,
Oni dotykali prywatny inhalator Moniki na alergię,
na astmę.
bakterie wprowadzali do inhalatora, nie? Nie mają prawo, mają prawo przeszukać tylko miejsce, które ja zajmuję. I udowodnię wam to, bo dostaniemy odszkodowanie za to przeszukanie. Będą płacić pieniądze, nie? No. Tam są błędy w protokole, widzowie. Ja go kurwa oplułem ten protokół i go nie podpisałem, bo gościu zajebał taki protokół, że będzie miał mega problemy. Oczywiście prawne, nie? Jutro idzie skarga na czynności do prokuratury. Będzie to badała prokuratura prawdopodobnie z Jasła albo z Rzeszowa, bo nie może Krośnieńska badać takiej sprawy. Jutro zgłaszamy przekroczenie uprawnień. Ja nic nie podpisywałem. Jutro zgłaszamy przekroczenie uprawnień przez policjantów, naruszenie miru domowego, naruszenie miru Moniki, no i nielegalne przeszukanie Moniki, nie? I naszego domu bez żadnych nawet poszlak dowodowych. Oprócz tego Skargę na policjanta składamy do komendanta. Wyłączymy tych kryminalnych, będą zawieszeni na parę miesięcy, bo po złożeniu skargi do prokuratury policjanci są zawieszani. Premii kurwa nie dostaną, bo tak to skutkuje. No i lipa, panowie, no lipa. Ale ja wiem, jak to działa, bo składałem skargi na policjantów. Będą wyłączeni z pracy, będą siedzieć w domu przez 3 miesiące. Zostaje policjant zawieszony w przypadku takiej skargi. Dodatkowo BSW, policja. Nie miałem zastrzeżeń, ale moja żona ma. <laughs> A mojej żony nie zapytali. <laughs> Kolejny błąd proceduralny. Monika, pytali cię?
O co? Ja powiedziałam, że ja się nie zgadzam.
Pytali cię, czy masz zastrzeżenia?
Nie pytali.
Czy pokazali ci protokół?
Właśnie na live'ie mówię, że pytali.
No.
Nie pytali.
Moja żona powinna mieć dostęp do protokołu. No. Morda tam, streczu, i klękaj przed panem, jak przychodzisz na mojego live'a, streczu.
Co to jest stretch?
Strecz, no co na niego sikali, ten, owinęli go streczem. Alan Gruchała mieszka obecnie w Gdańsku albo w Gdyni. Koledzy go owinęli streczem i na niego sikali. No, poważnie mówię, widzowie. Słyszeliście o tym? Hmm? Sikali na niego jego koledzy i go nagrywali. No. Ja nic nie podpisuję w firmie. No. Wiecie, że ja znam ludzi z internetu, co sikali na Alana. Wiem, czyim moczem Alan był polewany. No. Ja to wiem. Alan, masz pozdrowienia od chłopaków. Pytają, kiedy następne sikanko. <laughs> No. I pozdrów mamę i tatę. I Hanusię, którą ukrywasz. Nie? No. Słyszałem, że tam poszło do Guzganów parę wiadomości. Dość ciekawych ostatnio. No. Także, kochani, zdecydujcie się, czyja to robota. Biedki, Streczo Szczocha, fałszywej zębiary, czy może Ameryki, a może Moniki Jaśmin, bo nie może to być robota wszystkich z was. Więc proszę, ustalcie. Nie będę poprawiał dźwięku, bo nie mam takiej potrzeby. Proszę ustalcie, czyja to jest robota, bo wszyscy nie możecie jakby wziąć pucharu za to, nie? Kochanie, coś potrzebujesz? No. Chcesz coś powiedzieć ludziom?
Zajmę się z tym.
Monika osobiście, nachodzona w domu, niepełnosprawna kobieta, zaskarży.
Czekaj, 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 jaka niepełnosprawna?
Policja nie może nachodzić kobiety, przeszukiwać kurwa wózka inwalidzkiego, bo oni se kurwa uroili, że ja tam jest baka, nie? Panowie, zapraszam Konopny Med Katowice. Dostaniecie receptę i też se zajeracie, no. No. Monika już wie, czyja to robota. My wiemy. Mamy na tą osobę screeny, wiadomości prywatne, papiery, dokumenty i ta osoba będzie miała przejebane za to, co zrobiła naszej rodzinie. No. Najlepsze jest to, że my wiemy. Ale wiecie, te kmioty będą mówić, że to robota Biedki. Boomer za chwilę powie, że to jego robota. Ten, co go na niego koledzy sikali, Streczo Szczoch, Alanek też powie, że to jego robota. Dajcie białko, że ktoś to zrobił, nie? No. Dajcie białko. Ja jestem głodny, widzowie, nie jedliśmy z Moniką od rana. No. Ja jestem głodny i mega zmęczony. Ale chciałem wam pokazać siłę i honor, że jesteśmy razem dalej. No. Jak ktoś ma białko, że się rozjebał, okej, to niech pokaże. Ja to białko zaakceptuję, ale w momencie, w którym kurwa nie ma białka, wiecie, dzisiaj już jakieś 12 osób mi napisało,
Czemu wywaliłeś chusteczki?
że to jest zasługa tego, zasługa tego. Wiecie co? Śmiem wątpić, kurwa, że jednocześnie...
Mów co tam.
Śmiem wątpić, że jednocześnie Szczajko, Oszczany w Streczu, Jaśminowa, Gerard i reszta tego barachła
To jest osoba, która nic nie mówi na ten temat.
to jest osoba, o której ja tu nie wspominamy. No. Ale my wiemy już. Więc wszyscy se przypisujecie zasługi, kurwa. A my wiemy, kto to jest, no. Więc nie udało się, hejterki. Patrzcie. Siedzę sobie, piję sobie zimną wódę. Tak mam na was wyjebane. Leszcze. Piję sobie zimną wódę teraz.
Jem sobie najlepszą wołowinę na Podkarpaciu. <clears throat> Dokładnie podam wam jakiej rasy. Jest to wołowina, kurwa, rasy, już mówię, Piemontese, z hodowli bydła, z miejscowości pewnej. Jem najlepszą wołowinę w Polsce, kurwa. Dostępną dla śmiertelnika. Ej, patrzcie, kurwa, jak wy chuja mi możecie wszyscy zrobić.
Ja mogę.
Jedyna osoba, która może mi coś zrobić, to Monika.
Energia.
A wy możecie co najwyżej wylizać mi, kurwa, pompę, tak jak ja będę lizał teraz ten talerzyk. Patrzcie. No. Tyle, kurwa, możecie. W sumie to chciałem wam przekazać dzisiaj. No. <laughs> No. To wam przekazuję. Zrobiliście tylko lipę tym policjantom, bo ja musiałem ich nagrać. Już te policjanci to są ofiary wojen tiktokowych. No. Ja rozumiem, że to ich praca.
Cokolwiek.
Natomiast kurwa, jeżeli gościu mówi od miesiąca, że jara medyczniaka, to sorry. No. No. Także hejterki, ja się bawię dzisiaj, piję. Za wasze. <laughs>
Weź już na chwilę.
I czekam na donaty. Po to tu przyszedłem już. Ale czy ta szmata jest, włączyłem, czy ta szmata jest taka głupia? Niby ma pieniądze, niby ma pozycję. Jak każdy tutaj.
Ja Monikę wzywam.
Nie no, oglądacie mnie z całego świata, widzowie. Ja miałem receptę. Miałem wszystko od lekarza, dobry towar. Jarałem sobie jak chciałem i będę sobie jarał. I będę się bawił, bo mogę. I chuja mi zrobicie. No, zawsze będę miał receptę. Mam wyjebane. I nic nie możecie. No. Dzisiaj macie przykład, jak nic nie możecie.
A co jeżeli by znaleźli medyczną?
Jakby znaleźli medyczną, zabraliby do laboratorium i oddaliby, przynieśliby w pysku i przeprosili. No.
Jeszcze bym ich dojebał za naruszenie miru domowego i niesłuszne przeszukanie.
Nie mam picia. Nie mam picia. I tak je dojebie jej.
Monika będzie dopierdalać tych policjantów za to, że wjechali jej na chatę. Żebyście o tym wiedzieli, nie? Ja do was nic nie mam, panowie, ale moja żona was dopierdoli prawnie, no. Jutro będę pisał papiery dla żony. Jestem prawnikiem. Uniwersytet Jagielloński. Także tyle.